Chwała niech będzie Wszechmogącemu Bogu za Jego dobro, za Jego łaskę, za Jego słowo, za to, że jest obecny pośród nas. On zna myśli naszego serca, On zna wszystko. Tak jak brat Stefan wspomniał, my nie wiemy, kto koło nas siedzi, jak myśli, co tam przeżywa w swoim sercu, ale Pan wie wszystko. Pragnę przeczytać Boże Słowo zapisane w Ewangelii Łukasza, trzynasty rozdział, od dziesiątego po siedemnasty werset. A nauczał Jezus Chrystus, a nauczał w jednej z synagog w sabat. Oto była tam kobieta od osiemnastu lat cierpiąca, pochylona tak, że zupełnie nie mogła się wyprostować. A Jezus, ujrzawszy ją, przywołał ją i rzekł do niej: Kobieto, uwolniona jesteś od choroby swojej. I położył na nią ręce i zaraz wyprostowała się i chwaliła Boga. A odpowiadając przełożony bożnicy, oburzony, że Jezus uzdrowił sabat, rzekł do ludu: Jest sześć dni, kiedy należy pracować. W te dni przychodźcie i dajcie się uzdrawiać, a nie w dzień sabatu. Odpowiedział mu Pan i rzekł: Obłudnicy, czy nie każdy z was odwiązuje w dzień sabatu swego wołu, czy osłu od żłobu i nie wyprowadza ich do wodopoju? A czy tej córki Abrahama, którą szatan związał już od osiemnastu lat, nie należało rozwiązać od tych pęt w dniu sabatu? A gdy on to mówił, zawstydzili się wszyscy przeciwnicy jego. Natomiast lud cały radował się ze wszystkich chwalebnych czynów, jakich, dokony, jakich dokonywał. Chrystus Pan przyszedł do synagogi. W miejscu, gdzie zbierali się ludzie, którzy wierzyli w Boga, podziękować Bogu za to, że stworzył świat i utrzymuje jego w istnieniu, jego w życiu. Oddać chwałę Bogu. Pan Bóg oczekuje od nas, abyśmy oddawali Jemu chwałę. Mówi, że Pan Bóg mówi w swoim słowie, że swojej chwały nie odda nikomu. Kiedy czytamy dziesięcioro przykazań, drugą księgę Mojżeszową, i Pan Bóg mówi tak, dwudziesty rozdział, może od czwartego wersetu. Nie czyń sobie podobizny rzeźbionej czegokolwiek, co jest na niebie i w górze i na ziemi w dole, i tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył, gdyż ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na synach do trzeciego, czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą, a okazuję łaskę tysięcznego pokolenia tych, którzy mnie miłują, przestrzegają moich przykazań. Pan Bóg mówi, nie będzie sobie czynił nic. Nie będziesz tego czegokolwiek, jak tu jest powiedziane żadnej podobizny, rzeźbiony, czegokolwiek, co jest na niebie, w górze, w dole, na ziemi, tego, co jest w wodzie pod ziemią, nie będziesz im się kłaniał, nie będziesz im służył, gdyż ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym. Ja stworzyłem wszystko. Ja powołałem Izraela i mówi, mi się tylko należy chwała. Mi trzeba tylko oddawać chwałę. Pan Bóg oczekuje, abyśmy oddawali Jemu chwałę, abyśmy uwielbiali Jego imię. Kiedy mogę wrócić, dwudziesty dziewiąty psalm, jest to piękny psalm mówiący o uwielbieniu Boga. W języku rosyjskim to będzie trzydziesty. dwudziesty ósmy, przepraszam, dwudziesty ósmy. W języku rosyjskim dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty psalm. Psalm Dawidowy. Oddajcie Panu, synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i moc. Oddajcie Panu chwałę należną imieniu Jego. Złóżcie Panu pokłon świętej szacie. Głos Pana nad wodami, Bóg chwały zagrzmiał. Pan nad wodami wielkimi, głos Pana potężny, głos Pana wspaniały, głos Pana łamie cedry, Pan łamie cedry Libanu, sprawia, że Liban skacze jak cielę, a Sydon jak młody bawół, gdy głos Pana krzesze płomienie ogniste, głos Pana wstrząsa pustynią, Pan wstrząsa pustynią Kadesz, głos Pana wykorzenia dęby i obnaża lasy, a świątyni Jego wszystko woła chwała. Pan zasiadł na tronie nad wodami potopu, Pan zasiadać będzie jako król na wieki. Pan da siłę ludowi swemu, Pan pobłogosławi lud swój pokojem. Oddajcie wszyscy Bogu chwałę. W Jego świątyni wszystko woła chwała. My jesteśmy, to była świątynia jerozolimska. My jesteśmy świątynią Ducha Świętego, często wspomniane. I Pan Bóg zwraca się do nas, często przy swoim słowie mówi do Izraela i mówi, ten lud czci mnie wargami, a jego serce jest daleko ode mnie. A w psalmie jest powiedziane, w jego świątyni rozbrzmiewa chwała. Wszystko sławi Jego imię. Czy twoje serce, twoja dusza, twoja świątynia chwali Pana? Czy wszystko brzmi chwała Tobie, Wszechmogący Boże? Chwała za to, że uczyniłeś mnie. Chwała za to, że jestem. Za to, że przedłużasz dni mojego życia. Że każdego dnia troszczy się o mnie. Że wylewa swoje błogosławieństwo, łaskę dla mojego życia. Czy wszystko sławi Twoje imię? Kiedy Izrael wychodził, Bóg go prowadził po pustyni, jest napisane, że prowadził go w chwale. I może tak, <clears throat> to będzie prawdopodobnie czwarta Księga Mojżeszowa. Może przeczytam ten werset, to będą tam ostatnie już wersety tej księgi.
W piąty będzie. Pan Bóg, przepraszam, w drugi, Pan Bóg, w drugiej Księdze Mojżeszowej, przepraszam troszeczkę, pamięć już nie tak. trzydziesty, ostatni czterdziesty rozdział, trzydziesty czwarty werset. Wtedy obłok zakrył namiot zgromadzenia, a chwała Pana napełniła przybytek. I widzimy w jednym jeszcze miejscu w drugiej Księdze Królewskiej, kiedy w siódmym rozdziale, kiedy Salomon pobudował świątynię Wszechmogącemu Bogu, tak jak Pan Bóg to chciał, jak to przedstawił i powiedział, że w drugiej Księdze Kronik i to powiedział o swojej o świątyni. I w siódmym rozdziale od pierwszego wersetu jest napisane, co towarzyszyło, jakie zjawiska towarzyszyły poświęceniu świątyni. A gdy Salomon zakończył modlitwę, spadł ogień z nieba i strawił ofiarę całopalną, ofiary rzeźne, a chwała Pańska wypełniła świątynię. I nie mogli kapłani wejść do świątyni pańskiej, gdyż chwała pańska wypełniła świątynię pańską. Wszyscy synowie izraelscy zaś, widząc ogień spadający chwałę pańską nad świątynią, przyklękli twarzą do ziemi, na posadzce oddali pokłon, wysławiając Pana, że jest dobry i że na wieki trwa łaska Jego. Jest powiedziane, że tam, kiedy skończono tą budowę, według tego wzorca, który Pan Bóg dał, jak ma wyglądać ta świątynia, myślę, patrząc na Kościół, jest ważne, żeby Kościół budowany tak, jak Pan Bóg przekazuje w swoim słowie, jak on ma wyglądać. Tam przebywa Bóg w swojej chwale. I tutaj w tą świątynię, gdy skończono budowę tej świątyni, oddali ją, składali te wiele całopaleń, ogromnej ilości, gdy czytając składał Salomon. Jest powiedziane, że złożono te ofiary i wtedy coś się stało. Chwała Pańska wypełniła świątynię. Ta chwała była tak potężna, tak namacalna, tak była widoczna w tej świątyni, że jak tu jest napisane, kapłani nie mogli wejść do świątyni pańskiej, gdyż chwała pańska tą wypełniała. I wszyscy synowie izraelscy, zaś widząc ten spadający ogień, który strawił ofiarę, i widząc chwałę pańską nad świątynią, bojaźń Boża wypełniła ich serce. Oni wszyscy, jak napisano, uklękli na posadzce i oddali pokłon Wszechmogącemu Bogu. Gdy chwała Pańska napełnia nasze serce, jest bojaźń przed Bogiem. Oddajemy w uniżoności, w czci pokłon Wszechmogącemu Bogu. Wracając do Ewangelii Łukasza, Do przeczytanego trzynastego, trzynastego rozdziału tej Ewangelii. Była tam pewna kobieta w tej świątyni. I ona była pochylona aż do ziemi. Czasem można spotkać ludzi już starszych, szczególnie którzy ciężko pracowali na roli i kręgosłup tam, no, spracowania nie wytrzymał. Widzimy pochyleni, pochyloni do ziemi. Trudno wyprostować głowę, trudno ujrzeć niebo. Jak brat Janek wspominał, jak tak mówił, żona czy dzieci mówili, no ja wyprostuj się. Janek mówi, tak zginął się, mówił, faktycznie trudno było ujrzeć, spojrzeć w górę, spojrzeć na niebo, spojrzeć na tam, gdzie siedzi wszechmogący Bóg, gdzie objawia się chwała Boża, skąd przychodzi, skąd przyszedł Chrystus Pan. Gdzie jest nasza pomoc, gdzie jest nasz ratunek? I ona widocznie to, że może ją bolało, przeżywała. I Pan Jezus widział to, zobaczył tą osobę, tą kobietę, osiemnaście lat. I na pewno to nie był wyjątkowy dzień. No, chodzi, chodzenie do, do synagogi. Ona nie poszła raz na osiemnaście lat do synagogi. Możliwe, że można rozumieć, że chodziła tam zawsze, kiedy było nabożeństwo. Był tam Pan Jezus. Przyszedł tam Pan Jezus do synagogi. On nauczał, napisano w tej synagodze. I on zobaczył tą kobietę. Chrystus Pan jest każdy, każde zgromadzenie pośród nas. Już nie musi, już nie przychodzi Pan Jezus tak do synagogi. Tam wszedł, nauczał. I to był ten moment, jeden moment dla tej osoby, dla tej kobiety. Ale dziś Pan Jezus jest obecny w Kościele, pośród dzieci Bożych, którzy narodzili się z wody i z ducha, którzy narodzili się na nowo. Jest obecny Chrystus Pan. I On widzi też tych, których rzeczy doczesne, sprawy przygniatają. Tak jak ta kobietę pochyliło aż do ziemi. I miejsce w synagodze, oddać chwałę Bożą, wywyższyć Jego imię, oddać pokłon Bogu, dziękować Jemu za to, że On stworzył cały świat, że On daruje mi życie, że On na każdy dzień przedłuża dni mojego życia. A ona przygięta i trudno jej nawet wzrok było podnieść. I Pan Jezus uzdrawia tą. Powiedział do niej: kobieto, uwolniona jesteś od choroby swojej.
Gdy twoje serce, Pan widzi każde serce, jest nastawione, aby uwielbić Boga, aby oddać Jemu chwałę z całego swojego serca. On jest obecny, aby te rzeczy, które nie pozwalają, które przeszkadzają uwielbić Boga, ujrzeć, wyprostować się duchowo, wyprostować się, stanąć i spojrzeć na skąd przychodzi pomoc, skąd przychodzi błogosławieństwo, skąd przychodzi ratunek i oddać chwałę Bogu, bo Jemu to się należy. On oczekuje, będziemy uwielbiać Jego imię. Przecież nasze nabożeństwa to na celu uwielbić Jezusa Chrystusa, wywyższyć Jego imię, oddać Jemu chwałę. A Bóg przebywa chwała swojego ludu. I gdy lud pański sławi Boga, oddaje Mu chwałę, serce jest przepełnione dla Boga, całym swoim sercem chce wielbić Boga. Tak jak parę wykładów brat Zbyszek mówił na temat prawdziwego uwielbienia Boga, jak przypominacie. I takie jest nasze nastawienie, to jest takie serce. Całym życiem chcemy sławić Boga, wywyższać Jego imię. On przychodzi, aby błogosławić. On przychodzi, aby uzdrawiać. On przychodzi, aby usuwać to, co przeszkadza uwielbić Boga. To, co przeszkadza w twoim życiu wywyższyć Boga. Dla niej była, jak tutaj napisane jest potem, nie tylko, nie tyle, że sama choroba, ale Pan Jezus powiedział, czy tej córki Abrahama, którą szatan związał już od osiemnastu lat, nie należało, nie należało rozwiązać od tych pęt w dniu sabatu. Pan Jezus mówi, tą córkę Abrahama, którą szatan związał osiemnaście lat. Widać, że to pochylenie, to skrzywienie jej całe, to było efektem tego, że szatan ją związał. I osiemnaście lat była związana. Tak jest napisane w Ewangelii. I mówi, czy nie należało jej rozwiązać w dzień sabatu? W dzień, który trzeba uwielbić Boga. W dzień trzeba wywyższyć Jego imię. Trzeba oddać Jemu chwałę. Czy w to nie należało jej rozwiązać? I kiedy to ci, którzy byli w synagodze, którzy to wszystko widzieli, no Pan Bóg pokazał i dlatego przełożonego synagogi. Pan Jezus chciał coś mu powiedzieć. On bardzo dbał o pewne tam no, sytuacje, które nie mogły się zmienić, które, miały, które tam były ustalone przez zakon, że tylko sześć dni pracować, w siódmy nic nie wolno czynić. Ale on zapomniał o jednym, że to jest miejsce, gdzie się oddaje chwałę Bogu, gdzie się uwielbia Jego imię, gdzie się błogosławi Jego imię, że się wywyższa wszechmogącego Boga. Jakby o tym zapomniał. I Pan Jezus Chcę mu powiedzieć, że tu jest miejsce oddać chwałę Panu. On uwalnia tą po co? Aby ona mogła wielbić Boga, mogła dziękować Bogu, być wolną, zdrową osobą, sławiącą wszechmogącego Boga. Wiedząc, że Bóg jest. Bóg się nie zmienia. Że On i w ten czas, w tej synagodze mógł, miał moc zmienić, uzdrowić, uwolnić ją od tych pęt szatańskich. I wszyscy, którzy to widzieli, radowali się ze wszystkich chwalebnych czynów. Oni dziękowali Bogu, oni radowali się przed Panem, wielbili Boga, widzieli cuda Boże, widzieli, co Bóg uczynił dla tej niewiasty. Braci i siostro, może i w twoim życiu jest coś, może fizyczna, może duchowa, coś ciebie wiąże, nie pozwala swobodnie sławić Boga, wywyższać Jego imię. Wiesz, że jest Jezus. On jest tu obecny. On, gdy spojrzysz, zwrócisz się ku Niego, ku Niemu z wiarą, On da ci błogosławieństwo. On pośle uzdrowienie, jakiego nie potrzebujesz. On rozwiąże to, czym szatan może ciebie chce związać albo wiąże ciebie. On to wszystko rozwiąże. Da tobie wolność, swobodę, aby swobodnym sercem, swobodną duszą, tym czystym sercem uwielbił wszechmogącego Boga. Oddał Jemu chwałę. On oczekuje od tego. On przebywa w chwałach swojego ludu. On oczekuje, że mu oddasz chwałę. On swojej chwały nie odda nikomu. I on jest godzien tej chwały. I chce, aby mógł swobodnie wielbić imię Jego. Swobodnie wywyższać Jego. I oglądać, oglądać w swoim życiu cudowne Jego dzieła. Oglądać w swoim życiu Jego chwałę. Oni oglądali, widzieli, co się stało z tą niewiastą osiemnaście lat związaną przez szatana. Oni widzieli, jak Pan Jezus ją cudownie uwolnił. I wielbili Boga i radowali się z dzieł, które Pan uczynił. Czyni to Chrystus Pan, czyni to Jezus. On jest dzisiaj tutaj na tym miejscu. On zna świadectwo każdym z nas. W Biblii napisano, że on nie potrzebował świadectwa od drugiego człowieka. Ja czasami chcę, żeby się dowiedzieć, pytam się innych. Chcę mieć świadectwo innego człowieka. Co tam jest, jaka jest przyczyna, dlaczego tak czy inaczej jest. A Pan Jezus, On tego nie potrzebował. On wiedział wszystko, co jest w drugim człowieku. On dzisiaj na tym miejscu wie wszystko o każdym z nas. Zna, co przeżywasz w sercu, zna, o czym myślisz, zna, jak się modlisz. Jezus, On jest Bogiem i On chce, abyś oddał Jemu chwałę, wywyższyła, wywyższył Jego imię. On pośle swoje błogosławieństwo. Jest czas.
Żydzi mieli sabat. My zbieramy się w pierwszy dzień tygodnia, dzień chwalebnego zmartwychwstania Pana naszego Jezusa Chrystusa, w dniu, w którym mamy oddać Jemu chwałę. Chciałoby się, czytając Boże Słowo, rozważając to, kiedy patrzyłem na Szczepana, który w dziejach apostolskich, bardzo w trudnym, gdy czytamy o nim, był w bardzo trudnej sytuacji. Zdaje się w momencie, kiedy trudno chwalić Boga, trudno wywyższać Jego imię. A on, gdy mówił o Panu Jezusie Chrystusie i ci, którzy napisano, to jest siódmy rozdział Dzieł Apostolskich, pięćdziesiąty czwarty werset, a słuchając tego, wpadli we wściekłość i zgrzytali nań zębami. On zaś, będąc pełen Ducha Świętego, utkwiwszy wzrok w niebo, ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Bożej. Zastanawiam się, jak ujrzał chwałę, jak on widział chwałę Bożą. Myślę sobie, może widział tak tą chwałę, którą widział Ezechiel. Pamiętacie ją, pierwszy rozdział Księgi Ezechiela, proroka Ezechiela. Może widział tą. On oglądał chwałę Bożą i Jezusa siedzącego po prawicy Bożej. On widział chwałę Bożą. Kiedy chwała Boża wystąpiła świątynię, oni nie mogli ustać. Nie mogli wejść do świątyni. Oni uklękli i oddali chwałę Bogu. Chciałoby się, chciałoby się, bracia i siostry, aby ta chwała Boża napełniła nasze serca. Aby taki sam strach, bojaźń Boża, szacunek dla Boga był w naszych sercach. Abyśmy mogli mieć, przeżywać, doświadczać chwały Bożej w swoim życiu. Wtedy wszystko się przemienia. Wtedy Pan Bóg daje swobodę, daje uwolnienie i daje, daje tą, to, widzimy tą Jego cześć, Jego chwałę i pragniemy Jego jeszcze uwielbić, wywyższyć, oddać Jemu to, co się Jemu należy. A Pan, widząc to, On posyła swoje błogosławieństwo. On napełnia serce Duchem Świętym. Jest powiedziane, on był pełen Ducha Świętego, napełniony Duchem Świętym w okolicznościach, w których nikt by nie chciał się znaleźć. Kto by chciał się znaleźć w tym momencie, kiedy wie, że za chwilę zostaniesz ukamieniowany? Wie, był to świadomy. A Bóg Boży napełnia jego serce i widzi chwałę Bożą. W ten czas Jest to jest dla nas ta wspaniała możliwość. Jak bracia wspominali, brat Stefan i brat Władek, żyjemy w spokojnym czasie, kiedy nie zamykają nas do więzień za to, że głosimy Ewangelię, zasłużymy naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Swobodnie można, gdzie nam pozwolą, wynająć klub czy jakąś świetlicę i nieść tam Ewangelię. Możemy swobodnie tutaj się zbierać na tym miejscu. Czy coś pozostaje? Chwalić Boga, uwielbiać Jego imię. Nie narzekać. Czas, kiedy ludzie teraz żyjący, zdaje się, jak to, tak nie pamiętałem tego, bracie i siostry, tak króciutko przypomnę, to brat Cłor mówi, ja wiedziałem o tym człowieku, czytałem w gazetach, szesnaście lat, tym Polaku, który zasnął za komunizmu, a obudził się już w tym, w tym teraz nowym ustroju. Jak przypominacie, co on, tak przypomnę, że co powiedział. No mówię, no wszystko jest inne, ludzie są bogaci, no rzeczy, telefony, każdy ma w kieszeni telefon, przecież wtedy jak on był, tego nie było i tak dalej, ale mówi, co zauważył ten człowiek? Że tak narzekają, że kiedyś tak nie narzekali. I zdaje się, tak dobrze, no w dobrym czasie, spokojnym żyjemy. I pozostaje chwalić Boga. Świat, no on narzeka. I gdzieś to narzekanie chce włożyć w nasze serca. Ale nie przyjmujmy tego, uwielbiajmy Boga, wywyższajmy Go w swoim sercu za wszystko, co On nam daje, za taką drogę życia, jaką musimy przejść. Może nie każdemu ona się tak podoba. Może chciałby się inną. Ale taką Pan Bóg dał nam drogę i tak ją przychodźmy i sławmy Jego imię. A On będzie posyłał swoje błogosławieństwo, kiedy uwielbimy Go, kiedy wywyższamy, kiedy sławimy Jego, dziękujemy Mu za wszystko. Możemy oczekiwać, oczekiwać, że Pan Bóg pośle błogosławieństwo do naszego życia, że Pan rozwiąże to, co ma być rozwiązane. Kiedy człowiek, chrześcijanin, pozostaje w narzekaniu, pozostaje w takim związaniu, on nie, no, szczególnie moment by musiał wtedy przyjść Pan Jezus do niego, tak jak do tej niewiasty, uwolnić, aby mógł zobaczyć. Ale kiedy to widzimy, patrzymy, pozwalamy, wierzymy w Jezusa Chrystusa, który jest Duchem Świętym obecny pośród nas. On posyła swoje błogosławieństwo. On przemienia i napełnia wdzięcznością i chwałą nasze serca. Wstańmy, oddajmy chwałę Bogu. Jemu, bracia i siostry, to naprawdę się należy. Uwielbić i wywyższyć Jego święte imię.